Kochani, Ewangelia Świętego Łukasza, która w tym roku nam towarzyszy, jest Ewangelią, którą próbujemy rozważać, używając różnych kluczy. Często mówimy, że jest to Ewangelia mówiąca o miłosierdziu Pana Boga. I mamy wiele obrazów, przypowieści, słów Pana Jezusa. Przede wszystkim widzimy, jak Jezus działa, jak pochyla się nad człowiekiem potrzebującym, by pokazać nam, na czym polega miłosierdzie. Widzimy, że Ewangelia Świętego Łukasza jest Ewangelią, byśmy mogli powiedzieć, modlitwy. Jezus, który nie tylko uczy modlić się swoich uczniów, ale przede wszystkim jest człowiekiem modlitwy, człowiekiem ciągłego, nieustannego, życiodajnego kontaktu z Ojcem, który go formuje, kształtuje, pokazuje mu Jego misję, który go prowadzi aż do tajemnicy paschalnej, który go wyzwala w tajemnicy zmartwychwstania. A tydzień temu widzieliśmy, że Ewangelia Świętego Łukasza ma także wymiar, byśmy mogli go nazwać społecznym. Słyszeliśmy te słowa Jezusa tydzień temu, który przestrzega nas przed chciwością, że to, że człowiek może posiadać bardzo wiele, to nie znaczy, że bogactwa dadzą mu zbawienie i życie wieczne. Głupcze, mówi Bóg w przypowieści o tym głupim bogatym, który nadzieję pokładał w dobrach materialnych. Jeszcze tej nocy zażądają duszy od ciebie. To nie ma sensu to, co robisz, to jest wszystko marność. Zobaczmy, że te trzy postawy pokazują nam całe bogactwo naszego życia chrześcijańskiego. Nie można tylko mówić o jednym aspekcie Ewangelii. One się wypełniają, one się wzajemnie uzupełniają. I zobaczmy, że dzisiejszy fragment jest jakby kontynuacją, bo mówiliśmy tydzień temu, czy rozważaliśmy o sprawach materialnych, jak dzisiaj człowiek wiary ma podchodzić do tego świata wartości materialnych, posiadania. Dzisiaj widzimy, że od tego Jezus nas prowadzi do wartości duchowych. Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Nie bój się. Zobaczmy, że ten świat, który nas otacza, jest światem, który rodzi w nas także wiele lęków i zagrożeń.
Z jednej strony mamy wielkie pragnienie, by służyć Panu Bogu, by oddać się modlitwie, ale też widzimy, że jesteśmy w pewnym sensie uwikłani w ten świat. Nie możemy go pozostawić od tak sobie. Ten świat materialny wiąże się z naszymi odpowiedzialnościami, a więc szukamy także w Ewangelii jakiejś podpowiedzi, by te relacje do świata, który nie tylko musi być dobrze zorganizowany, ale ten świat jest też światem, który w pewnym sensie nam zagraża. Chcemy w Ewangelii słuchać tych podpowiedzi samego Jezusa. On dzisiaj mówi: nie bój się. Popatrzmy, że to, co dzisiaj współczesny człowiek, współczesny może nawet chrześcijanin byśmy powiedzieli, taką postawę, którą przeżywa, to jest właśnie postawa lęku. Pamiętamy, jak święty Jan Paweł drugi rozpoczynał czterdzieści lat temu swój pontyfikat, mówił o tym właśnie. Nie lękajcie się. Ale Jan Paweł drugi nie mówił tak wyraźnie o tych lękach związanych z życiem w współczesnym świecie, ale mówi o lęku, który powoduje, że człowiek nie otwiera się na Boga. Nie bójcie się otworzyć drzwi Chrystusowi. To jest coś bardzo istotnego dla nas. Nie lękaj się. Jak Ewangelia rozwiązuje problem lęku? Przede wszystkim chcę powiedzieć, że to ja się troszczę o was. Nie bój się, mała trzódko. Popatrzmy, ile tu jest czułości i serdeczności Boga, ile jest właśnie miłosierdzia. Nie bój się, mała trzódko. Jesteśmy małą trzódką, rozproszoną w tym współczesnym świecie, czasami zagubioną w tym współczesnym świecie. Ale przede wszystkim Pan Bóg chce nam powiedzieć, że jest z nami. Może przede wszystkim chce, żebyśmy doświadczyli Go w tych sytuacjach, którą nazywa dzisiaj Księga Mądrości nocą. Noc, jak naród wybrany w chwili wyprowadzenia z Egiptu. Była noc, oni się bardzo bali tego wyjścia i wyzwolenia, ale doświadczyli, że Bóg jest z nimi. Słyszymy o nocy Abrahama dzisiaj w drugim czytaniu. On wychodzi ze swojego domu, ze swojego kraju, idzie w nieznane, idzie w noc, ale ma tą świadomość, że Bóg jest z nim, że go prowadzi.
Receptą na pokonanie lęku jest wiara, jest otwarcie się na Boga, jest pozwolenie, żeby On rzeczywiście działał w naszym życiu. Popatrzmy te nasze współczesne lęki. Jak wiele może my już jako osoby starsze mówimy, co to się w tym, na tym świecie porobiło. I to nie jest lęk, jak kiedyś można mówić osobom starszym, na przykład przed nowymi technologiami, bo my się tego nie boimy. My się szkolimy, każdy z nas potrafi obsłużyć smartfon, telewizor, nie wiem, internet. Nie boimy się współczesnych technologii. Widzimy, że dzisiaj lęk rodzi się z jakiegoś poczucia zagrożenia, że znowu ktoś próbuje w tym świecie wartości, który jest dla nas bardzo ważny, który, jak widzieliśmy właśnie w historii Abrahama, był jakimś silnym fundamentem i musi być silnym fundamentem naszej wiary, naszych rodzin, naszego społeczeństwa, że ktoś próbuje to zakłócić. Widzimy jakieś zagrożenia, które przychodzą z zewnątrz, jakieś, jak słyszymy, nowe ideologie, które nie są wcale nowe, przebrane ideologie, które chcą zniszczyć. Widzimy to, to nie są jakieś wymyślone zagrożenia, zniszczyć nasze rodziny, nasze społeczeństwa, zniszczyć naszą godność. I w tej sytuacji słyszymy dzisiaj od Jezusa: nie bój się, mała trzódko. Coraz bardziej może mamy wrażenie, że jesteśmy jakąś mniejszością, że nikt nie słucha naszego głosu, że jesteśmy lekceważeni, że ten agresywny świat wokół nas, choć może nie tak liczny, ale jakiś perfidny, dotyka tych wartości, które są dla nas fundamentem, prawdą, wolnością. Jaką odpowiedź dzisiaj daje liturgia słowa na te lęki, które mają prawo się rodzić w naszych sercach? Wiara. Wiara, silna wiara. Popatrzmy, Abraham nie dyskutuje z Bogiem. Nie robi jakichś debat, okrągłych stołów. On słucha Jego słowa i stara się to słowo wypełnić. Ta historia Abrahama, którą dzisiaj autor natchniony w liście do Hebrajczyków w sposób skrótowo nam pokazuje. Warto sięgać ciągle, inspirować się tym życiem naszego Ojca wiary.
On idzie, bo wie, że Bóg jest z nim. Choć czasami ma wrażenie, że ten Bóg nie do końca śpieszy się z wypełnianiem swoich obietnic, że nie do końca realizuje tę obietnicę tak, jakby Abraham sobie wyobrażał. Wiara. Dzisiaj naszym wielkim powołaniem, wezwaniem jest budować silną relację z Bogiem. Musimy przejść od tych spraw materialnych do wartości ducha. To jest coś bardzo istotnego dzisiaj. Dzisiaj walka toczy się o wiarę naszą. Dlatego Pan Jezus, pokazując te krótkie przypowieści, ilustruje nam: niech biodra wasze będą przepasane i zapalone pochodnie. Bądźcie gotowi. My musimy być ludźmi silnej wiary. Ta gotowość jest postawą chrześcijańską. Ona wyraża naszą godność, prawdę naszego życia. Ja jestem gotowy, jestem człowiekiem czynu, działam, nie siedzę z założonymi rękami. Świat nie może nas zaskakiwać. Ja mam wrażenie czasami, że my ciągle reagujemy za późno na pewne wydarzenie. Chrześcijanin ma być mądry, który wyprzedza pewne wydarzenie i pewne przemiany, także te społeczne, ideologiczne, który widzi dalej i głębiej. Chrześcijanin to jest ten, który musi stać się prorokiem. Ja nie mogę być komentatorem wydarzeń. To jest zbyt mało. Ja muszę je wyprzedzać. Jak je wyprzedzać? Biodra muszą być przepasane. Muszę być człowiekiem silnej modlitwy i zaangażowania. Popatrzmy, często gdy mówimy o modlitwie, wiele osób mówi, no ale po co? To jest troszkę marnowanie czasu. To jest takie szkolenie, jak dawniej były szkolenia na czas wojny. Już nikt na to nie chodził, machaliśmy ręką, bo przecież żadnej wojny nie będzie, po co się szkolić? Po co robić szkolenie ewakuacyjne, jak i tak nie będzie nigdy żadnej ewakuacji w budynkach publicznych czy coś. Pamiętam z pół roku temu na naszym Turzynie był alarm próbny i wszyscy tak patrzyli, a bawią się, po co mamy tam uczestniczyć w tym, nie ma czasu, idę na moje zakupy. Nie, ja mam być ciągle gotowy. Ta gotowość to jest właśnie silna wiara, silna modlitwa. Popatrzmy, że te codzienne nasze zaangażowanie, ten codzienny różaniec, choć może nas już nuży i trudzi, to jest gotowość na to, by nie przegapić tych sytuacji, które są rzeczywiście przed nami. Gdy Pan przyjdzie, gdy zły przychodzi też nas kusić, ja muszę być gotowy. Muszę być uzbrojony silną wiarą, świeżym spojrzeniem, dalekowzrocznym. Muszę być prorokiem, który przewiduje. Popatrzmy, wracam do tej myśli świętego Jana Pawła drugiego, który wołał czterdzieści lat temu: nie lękajcie się. My chyba do końca jeszcze nie odkryliśmy tego proroka naszych czasów, który daje nam i dzisiaj skuteczne podpowiedzi. Dzisiaj w sytuacjach różnych właśnie moralnych zagrożeń. Naprawdę warto sięgać do tego, co pisał, co mówił święty Jan Paweł drugi. On był prorok, on popatrzył o wiele dalej. On widział te zagrożenia i pokazywał nam, jak na te zagrożenia się przygotować. Nie bój się. Nie bójmy się tej formacji duchowej. Nie bójmy się ciągłego budowania naszej wiary. Nie bójmy się rzeczywiście aktywnego uczestnictwa we wspólnotach Kościoła. Nie bójmy się uczestnictwa w częstej liturgii świętej. Nie bójmy się, to nie jest marnowanie czasu, ale to jest rzeczywiście wyposażanie naszego serca, naszego życia. To jest ta gotowość, o których mówi dzisiaj Pan Jezus. Przechodzimy od świata materialnego, który sobie jakoś ułożymy, od świata, który powinien być prosty, otwarty na drugiego człowieka, jak mówi dzisiaj Pan Jezus, daj jałmużnę, bądź człowiekiem wolnym, ale przede wszystkim bądź człowiekiem silnego ducha, silnej wiary na wzór Abrahama. Nie lamentujmy na ten świat. Nie dziwmy się, że ten świat w pewnym sensie wariuje. To jest wielka jakaś strategia i machineria użyta przeciwko człowiekowi. Dlatego tym bardziej, jako ludzie wierzący, jako ludzie, którzy doświadczyli już w życiu dobroci i miłości Pana Boga, nie możemy być bierni, nie możemy być ludźmi z założonymi rękami, ale gotowymi. Pan przychodzi nam na spotkanie. On jest blisko nas. On rzeczywiście przygotowuje dla nas królestwo. Nie oczekujmy tego królestwa, że zbudujemy tu na ziemi jakiś triumfalny kościół, wspólnotę zwycięską, wojującą. Będziemy zawsze małą trzódką, będziemy zawsze popychani, lekceważeni, ale będziemy silni wiarą i tą nadzieją, że Bóg nigdy nas nie zostawi, jest zawsze z nami. Amen.